Witajcie ponownie. Tym filmikiem rozpoczynamy nowy y, cykl tematyczny poświęcony głodówkom. Y, chcę omówić z Wami, czym są głodówki, dla kogo, ym, dla kogo są przeznaczone, dla kogo nie, kiedy warto je stosować, a kiedy nie, kiedy są przeciwwskazania, a także co jest głodówką i a co nie jest głodówką. Dzisiaj w tym materiale omówię z Wami różne rodzaje, takie podstawowe rodzaje postów, czy też właśnie głodówek, które można stosować. Więc od razu przejdę do, do tego, czym jest, jaka jest definicja głodówki. Głodówka z definicji jest to okres, w którym nie spożywacie żadnych pokarmów, czyli nie jecie nic, dostarczacie zero, zero wartości energetycznej z zewnątrz, zero, zero kilokalorii. Nie podnosicie, przy tym nie możecie podnosić poziomu glukozy we krwi, nie może się podnosić też poziom insuliny. Wiadomo, że insulina jako hormon jest nam niezbędna do różnych procesów. Ma działanie ogólnie szeroko pojęte, żeby się nie rozwodzić, anaboliczne. Więc jej działanie jest konieczne do prawidłowego funkcjonowania i jej poziom zawsze, ona zawsze jest obecna w organizmie, z tym, że na, w stanie spoczynku, właśnie w stanie głodówki, na bardzo niskim, takim bazowym poziomie. Nie ma, nie ma jej skoków, nie ma jej wyrzutów, jak na przykład po zjedzeniu y, posiłku bogatego w cukry czy białka. Więc od razu tutaj przejdźmy sobie do rodzajów. Ja sam powiem tylko, że jestem teraz na głodówce już prawie dwadzieścia pięć godzin, bo wczoraj zjadłem ostatni posiłek o, to było między jedenastą a dwunastą i właśnie planuję zrobić siedemdziesiąt dwie godziny, czyli do czwartku. Dobrze. Pierwszy rodzaj głodówek, postów. Podaję Wam tu angielskie nazwy w tych trzech y, typach. Także jak, jak ktoś by chciał sobie więcej poczytać, zgłębić ten temat, no to będzie łatwiej mu skojarzyć na przykład i rozpoznać. Pierwszy rodzaj, post przerywany, w skrócie polega on na tym, że dzielicie sobie dobę na dwie części. Pierwszą, w której jecie, spożywacie posiłki, jaką tam liczbę macie, czy dwa, czy trzy, czy, czy cztery, chociaż już może być ciężko ym, jeść co dwie godziny na przykład. A druga część to jest taka, w której nie jecie nic. W oryginalnym, w oryginalnym y, wariancie, y, właśnie tym modelu poszczenia, te, te proporcje godzinowo wyglądają tak, że macie osiem godzin przeznaczone na jedzenie, a szesnaście godzin jest to czas, w którym nie jecie nic. Są różne warianty tego, y, które wydłużają ten okres niejedzenia, skracają czas przyjmowania posiłków do na przykład osiemnastu, do sześciu godzin, w których jecie, pięciu, czterech. Tutaj są różne właśnie warianty. Jakby bardziej, nie powiedziałbym, że mocno restrykcyjne, bo w, Dla mnie post przerywany to ja go nie klas-, ja go nie nazywam postem. To, to jest coś, co robię praktycznie codziennie, kiedy jem normalne, normalne posiłki, bo nie jem od razu po, yy, po przebudzeniu, to jest jedna rzecz. Mijają zazwyczaj dwie trzy godziny. Śpię osiem godzin, więc macie dziesięć jedenaście godzin, yy, z, ze snem i, z wyjść, i, i po obudzeniu się. Plus staram się jeść od trzech do sześciu godzin przed pójściem spać. Z oczy-, ze względów, które mówiłem już o, na, w filmie na temat snu. Po to właśnie, żeby jakość i regeneracja była lepsza. Nie należy jeść tuż przed snem. Ciało ma się, ma regener-, ma się regenerować, ma odpoczywać w nocy. Układ pokarmowy także musi mieć czas na odpoczynek. To, o czym wczoraj, y, pisałem w swoim y, takim krótkim wpisie. I skracając ten czas jedzenia, przechodzimy do drugiego typu. To jest jeden posiłek na dzień. Angielska nazwa. Y, wybieracie sobie godzinę i staracie się zjeść, można powiedzieć, swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Ym, albo powiem nie inaczej. I, i powiem inaczej, nie kaloryczne, tylko taką ilość pokarmu, która pozwala wam utrzymywać swoją wa-, y, wagę ciała, bądź, co nie ukrywam, jest trudne, nie jest niewykonalne, ale jest trudne przy tym, przy tym drugim typie, przy jednym posiłku na dzień, przy, y, przytyć, y, przybrać na wadze. W mojej ocenie jest to technika zaawansowana, ponieważ aby na jednym, w trakcie jednego posiłku zmieścić ilość białek z naturalnych, nieprzetworzonych źródeł, które zawsze, yy, ja będę promował jako najlepsze źródła białka. To są właśnie jajka, to są, yy, mięsa zdrowe właśnie ryby, które mają jak najmniej toksyn. W czasy są takie, jest trudno znaleźć taki, taki pokarm, ale przynajmniej pierwsza rzecz, jaką zro-, powinniście zrobić, to zrezygnować z przetworów mięsnych, które mają oprócz tych zanieczyszczeń, które są w samym mięśnie, mięsie, tego szkodliwego profilu tłuszczowego, który wynika ze sposobu, w jakim, jakim te zwierzęta są tuczone i karmione, to mają jeszcze, y, szereg dodatków chemicznych i konserwantów zupełnie niepotrzebnych. Jest to zaawansowana metoda, ponieważ przede wszystkim ona wymaga dużej pojemności żołądka, aby móc taką ilość pokarmu przyjąć. Ja mam to szczęście, pisałem już parę miesięcy temu, że duży, duży pojemny żołądek to jest wasz cenny zasób, to jest wasze aktywo, ponieważ możecie więcej tam, możecie więcej różnorodnych pokarmów zmieścić. Taki żołądek i taki układ pokarmowy będzie w stanie generować więcej, y, k-, objętości kwasu, y, żołądkowego, enzymów trawiennych w dalszej kolejności, więc nie jest to technika dla początkujących osób, które chciałyby zacząć swoją przygodę z zastosowaniem głodówek.
Trzeci typ to jest post naprzemienny. I tutaj polega on na tym, że jednego dnia jemy, a drugiego dnia robimy post. Czyli naprzemiennie. Najprościej to właśnie tak, tak wytłumaczyć. Jeden dzień jemy, drugi dzień nie jemy. Nie będę się zagłębiał w szczegóły, sam tego nie stosuję i ogólnie nie polecam yy, tego typu stosowania postów, ponieważ przede wszystkim no, raz, że, trzyma, że mamy tylko ograniczony czas, w którym, w którym pościmy, który nie będzie dłuższy niż dwadzieścia cztery godziny. Suwali sobie pory, w których jemy posiłki, no to oczywiście on się nam może wtedy wydłużyć do, na przykład do trzydziestu paru godzin. Natomiast nie jest to przeze mnie polecana metoda, ponieważ przede wszystkim jedząc jeden dzień, a drugi nie jedząc i tak powielając ten cykl, tak naprawdę będziemy dużą ilość, ym, będziemy generowali pewien deficyt kaloryczny. I ilość składników, które będziemy mogli sobie dostarczać, ym, będzie ograniczona. A druga sprawa to jest to, że nie będziemy czerpali korzyści, które wynikają z poszczenia dłużej niż dwadzieścia cztery godziny. Tak jak na przykład ja robię teraz siedemdziesiąt dwie godziny. I czwarty rodzaj to jest powyżej jednej doby do siedemdziesięciu dwóch godzin postu. To jest to, co ja, ja polecam i sam stosuję dla osób zdrowych. Dla osób zdrowych, nie mają, nie mających żadnych problemów, dolegliwości, żadnych chorób, to jak najbardziej taki, takie stosowanie postów w tym przedziale czasowym jest jak najbardziej wskazane. Po siedemdziesięciu dwóch godzinach, to sobie omówimy już w osobnym materiale, osiągamy maksymalizację efektu, efektów zdrowotnych. Bo inne efekty nam da-, dadzą dwadzieścia cztery godziny, inne czterdzieści osiem godzin, a z kolei jeszcze inne dojdą po siedemdziesięciu dwóch godzinach. Piąty rodzaj to jest post przedłużony, wydłużony. Teoretycznie dałem znak nie do, skończo-, do nieskończoności, nieskończoności znak, ponieważ jest to uzależnione od zasobów tłuszczu w naszym organizmie. Jako ciekawostkę Wam powiem, że najdłużej, najdłuższy post, który został udokumentowany i przeprowadzony pod stałą, e, regularną, regularnym, regularnym nadzorem, e, lekarzy, przeprowadzono w ubiegłym wieku, chyba były lata osiemdziesiąte, jak nie końcówka lat siedemdziesiątych w Anglii, gdzie mężczyzna, wtedy chyba trzydziestoparoletni, pościł przez ponad trzysta osiemdziesiąt dni i z wagi dwustu kilogramów schudł do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. W ciągu pięciu lat po zakończeniu tego postu przytył nie więcej jak pięć kilogramów.
Także to są rodzaje głodówek. Zapamiętajcie, głodówka to jest zero jedzenia, zero przyjmowanych kilokalorii. I na koniec chcę Wam wyjaśnić, czym nie są, co nie jest głodówką. Przede wszystkim głodówką nie są posty na sokach owocowo-warzywnych. To się nie powinno nazywać głodówkami. To jest jedna rzecz. Druga sprawa. Postami nie są różne detoksy, które naz- spotkałem się, nazywane są posta- postami, głodówkami na mm, na przykład na kaszach, że spożywa się tylko na przykład kaszę jaglaną. To nie jest żaden post. Y, to zapamiętajcie. I trzeci taki rodzaj, który mi przychodzi na myśl, jeśli macie jakieś inne, słyszeliście o jakichś innych postach, które są nazywane, jak podejście dietetyczne, dietetyczne, które są nazywane postami, a łamią zasadę zero procent spożywanej energii, tak jak na przykład kawa, do której dodaje się, dajmy na to, no weźmy na przykład, dodaje się średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, czy te oleje M C T, czy mas olej kokosowy, który de facto w ponad pięćdziesięciu procentach składa się z tych krótko- i średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych, to nie jest głodówka już. Czy dieta popularna, to jest owocowa, warzywna, diety, dieta Ewy Dąbrowskiej, to nie jest głodówka. To jest, proszę Państwa, głodów, to jest, nie jest głodówka, tylko to jest dieta o bardzo niskiej ilości ym, spożywanych kalorii. I tyle. O bardzo niskiej energetyce. Nie powinno się nazywać postem. Albo ewentualnie mogłaby się nazywać dietą, która imituje w jakiś sposób głodówkę. Ale to nie jest też do końca ym, prawda, o czym, o czym powiemy sobie w innym materiale. Także do zapamiętania dla Was najważniejsze rzeczy. Głodówka to jest niejedzenie, nieprzyjmowanie żadnej pokarmów o żadnej wartości energetycznej. Również słodzików. Absolutnie nie, nie jest to przyjmowanie czy dodawanie sobie słodzików do, do napojów w trakcie postu. Ale, ale już jak to przeprowadzać, jak, jaka jest specyfika, jakie korzyści, to już opowiemy sobie w innym materiale. Na razie tyle ode mnie. Do usłyszenia następnym razem.